Geografia.
Ze świnkami! Zobaczyłeś. Dzisiaj chyba będzie lekcja coś, coś o Polsce, bo tutaj pani taką mapę przygotowała, zobaczcie.
Dzień dobry, chłopaki.
O, zaraz się dowiemy, dzień dobry.
<laughs> Są moje chłopaki, widzę, że oglądają mapę. No, całkiem dobre zajęcie. Słuchajcie, a te mm, obszary tutaj zaznaczone różnymi kolorkami, czy mamy pomysł, co to w ogóle jest za mapa, czego ona dotyczy?
To są te i, w, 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 województwa, tak?
A, zgadza się, to jest podział administracyjny Polski.
O,
Polska podzielona w tym przypadku na województwa, masz rację Sobieś. No i dzisiaj jest właśnie temat kolejnej lekcji. Podział administracyjny Polski. Tym dzisiaj się zajmiemy, o tym będziemy rozmawiać i wyjaśniać wszystkie wątpliwości.
a, a co to, co to te województwa? Czemu tak podzielili?
No to się właśnie dzisiaj z tej lekcji dowiesz. Widzę, że przygotowujesz się tutaj, tak? Julek?
No, żeby ładnie wyglądać tutaj.
Żeby dobrze wyglądać, no tak, oczywiście. Więc zapraszamy Was dzisiaj na taką lekcję. Oczywiście tak naprawdę kierujemy do wszystkich miłośników, nie tylko w zasadzie geografii, prawda? Coś ciekawego się dzisiaj znajdzie, każdy może obejrzeć.
No pewnie każdy może obejrzeć.
Na początku pytanko pierwsze, w ogóle po co jest ten podział administracyjny w tym przypadku dla naszego kraju, tak? Dlaczego w ogóle podzielono państwo na jednostki administracyjne? Jakiś pomysł, słuchajcie?
Czemu te województwa są?
Na przykład, czemu województwa?
No moim zdaniem, jak na przykład ktoś jest z jakiejś takiej mniejszej miejscowości, o to jest na przykład Choszczno, taka nazwa.
Jest, zgadza się.
No i powie, że jest z Choszczna, no to nie każdy wie, gdzie jest Choszczno, ja? A jak powie, że to jest województwo zachodniopomorskie, no to już każdy tam skorzysta, skojarzy, gdzie tam jest mniej więcej to województwo, ja?
No nie każdy się musi orientować. A przynajmniej powinien mniej więcej kojarzyć, gdzie jest województwo zachodniopomorskie, zgadza się.
No, łatwiej wtedy, nie?
No, na pewno łatwiej. Chodzi o to, że podzielono właśnie państwo, w tym przypadku naszą Polskę, na pewne jednostki administracyjne, żeby sprawnie kierować i administrować krajem, no i zarządzać majątkiem narodowym. I żeby uniknąć sytuacji, że na przykład sprawą mniejszej miejscowości będzie zajmować się instytucja rządowa w Warszawie. Po pierwsze, byłoby to skomplikowane, dosyć trudne i przede wszystkim czasochłonne, prawda?
No tak, bo każdy, jakby każdy z każdej miejscowości musiał o wszystko jechać do Warszawy, nie? No.
I pytać o wszystko, załatwiać, prawda? To byłoby...
Ilu urzędników by musiało na przykład się tym wszystkim zajmować, nie?
No oczywiście i wszystko by się bardzo wydłużało na pewno, a i w tym momencie nie byłoby też możliwości decydowania o swoich sprawach przez mieszkańców tej danej miejscowości, tak?
Na, na przykład tego Choszczna.
Na przykład tego Choszczna, dobrze, właśnie, <laughs> może być. I druga ważna tutaj informacja, że podział administracyjny Polski opiera się na zasadzie samorządności. To słowo samorządność, ten właśnie podział oparty na, na tej zasadzie, polega na tym, że dana grupa ludzi, którzy mieszkają na przykład w określonym miejscu, obszarze, mają prawo do podejmowania decyzji dotyczącej ich życia. Czyli na przykład idziemy głosować, wybieramy przedstawicieli do samorządów lokalnych, tak?
I mamy tutaj jakiś głos swój.
A to jest sa, sa, samorząd u, uczniowski, nie? To też ucz, uczniowie wybierają, kto ma być w tym samorządzie i ma tam...
A właśnie, w szkole samorząd uczniowski, dokładnie. Tak, kto będzie ich reprezentował tutaj, tak?
A?
I pewne sprawy też będzie omawiał, miał wpływ chociażby w społeczności szkolnej.
A?
Masz rację.
Widzisz, widzisz sobie, jak wymyśliłem fajnie?
No, fajnie, fajnie, z życia wzięte, że tak powiem, prawda?
No!
No, dokładnie, dokładnie. Także mamy wyjaśniony pierwszy ważny punkt. I teraz ym, chciałabym, żebyśmy sobie prześledzili tutaj na kolejnych slajdach, y, jak się zmieniała tutaj, y, zmieniał podział administracyjny w naszym kraju, bo on przechodził różne reformy. Nie zawsze wyglądał tak samo i, i sobie to teraz zobaczymy. Na przykład zaraz po wojnie. Macie tutaj, zobaczcie, nawet datę podaną, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, kiedy na nowo ustalono granice naszego kraju i jak widzimy, są tutaj ziemie też odzyskane, tak? Kolorem jasnym.
To są, to, to są, to są te, co y, przed wojną nie wchodziły w skład Polski, nie?
Tak, tak, zgadza się.
Dopiero po wojnie do, doszły.
Mieliśmy taki przecież filmik o granicach i wtedy też pokazywaliśmy, prawda?
Tak?
Że niektóre miasta były kiedyś poza zasięgiem granic naszego kraju. I zobaczcie dalej, jak pójdziemy, no to właśnie te ziemie odzyskane w tym przypadku, tutaj mamy włączone, uwzględnione i utworzono nowe województwa, trzy tutaj województwa, olsztyńskie, zobaczcie, szczecińskie i wrocławskie. Takie właśnie
No, bo, bo te miasta, Olsztyn, Wrocław i, i Szczecin właśnie były poza granicami Polski przed wojną jeszcze.
poza granicami kiedyś, zgadza się. No i na tamten czas, jak widzicie, na tamte daty, mieliśmy trójstopniowy podział, to znaczy były województwa, powiaty i gminy, tak?
Tak.
I zgodnie z tym podziałem, jak widać na tej mapie, mamy tutaj czternaście województw i dwa wielkie miasta wydzielone. Zobaczcie, jest Warszawa zaznaczona i Łódź, tak? No i na tamten właśnie czas tak się przedstawiał podział administracyjny Polski powojennej, ale potem następowały też zmiany, to nie zawsze tak zostało, jak wiemy już dzisiejszego nawet dnia obecnego.
Aha.
Teraz na chwileczkę przejdziemy do lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, no i dalej przez kilka następnych też tak się utrzymywała sytuacja. Zobaczcie, ten rok jest dosyć istotny, bo tutaj coś się zadziało. Zmieniono strukturę podziału administracyjnego Polski i wprowadzono dwustopniowy podział. Zrezygnowano formalnie z powiatów, tak? I tutaj, kochani, utworzono aż czterdzieści dziewięć mniejszych terytorialnie województw.
czterdzieści dziewięć? To, to, to jak Stanów w Stanach Zjednoczonych, nie?
czterdzieści dziewięć. O, można mieć takie skojarzenie sobie, zgadza się. I zobaczcie, w tym przypadku były te województwa, które potem dzieliły się bezpośrednio już na gminy, tak? Gminy miejskie, wiejskie i te mieszane, czyli miejsko-wiejskie. Jak ktoś się urodził w tamtych czasach i chodził do szkoły, to pewnie nieraz słyszał, że trzeba sobie przyswoić, wiedzieć, gdzie te województwa, te czterdzieści dziewięć.
Wszystkie czterdzieści dziewięć województw?
No, być może pani z geografii czy z innych przedmiotów wtedy kazała się nauczyć.
Oj, ile Zobaczcie.
I żeby kojarzyć właśnie, a dzisiaj mamy zupełnie inaczej i dzisiaj często narzekamy, że mamy dużo do nauki, a zobaczcie, jakbyśmy mieli taki podział obowiązywałby, to byłoby o wiele trudniej, prawda?
A teraz jest mniej. Teraz mniej. O, zdecydowanie.
No właśnie. No ale potem, kochani, przy, przyszedł rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, a dokładnie pierwszego stycznia znowu ponownie przywrócono trójstopniowy podział administracyjny, czyli i on obowiązuje do dzisiaj. Mamy województwa, jak sobie spojrzycie, to jest ich szesnaście. Mamy potem też powiaty i mamy gminy. I tutaj podział ten podkreśla rolę lokalnych samorządów terytorialnych na wszystkich szczeblach, bo w tym podziale wcześniejszym, co tutaj pokazywałam, gdzie było czterdzieści dziewięć województw, kochani, no to tutaj była sytuacja taka też, takim minusem było to, że mieliśmy nadmierne rozdrobnienie, no jak widać, tak, administracyjne. I tutaj te decyzje ważniejsze, gospodarcze podejmowane były na szczeblu władz centralnych, a ta rola władz lokalnych była ograniczona. A w tym momencie, kiedy mamy no więcej tutaj, większe te województwa, mamy ich szesnaście, sytuacja dzisiejsza zresztą, no to te władze lokalne, samorządy mają tutaj większą właśnie, więcej do powiedzenia, tak, większą rolę spełniają. I kochani, i właśnie sobie te miasta, to o to pewnie pytasz, tak?
A, a te tutaj miasta takie, co są tu zaznaczone, to, to, to są stolice pewnie województw.
To są stolice, do, dokładnie. Każde województwo, jak widać, ma stolicę i zazwyczaj jest tak, że ma tutaj jedną, prawda, która pełni jednocześnie dwie funkcje.
A, a tutaj Toruń jest taki na przykład na niebiesko, to co to znaczy?
No właśnie, Toruń i Zielona Góra.
O, o, rzeczywiście.
I tak jak mówię, jak jest jedna, jedna stolica, to zazwyczaj, tak w większości widzimy jest, to mamy tutaj dwie funkcje ona spełnia, jest jednocześnie siedzibą władz i rządowych, i samorządowych. A w przypadku województwa kujawsko-pomorskiego i województwa lubuskiego mamy, jak widzicie, zaznaczone dwa miasta. Dlaczego tak jest? No tutaj mamy dwa miasta, które są stolicami władz. I teraz tak, Gorzów Wielkopolski, siedziba władz rządowych, tak jak Bydgoszcz. A Zielona Góra i Toruń to siedziba władz samorządowych. I sytuacja taka powstała, dlatego żeby to była taka próba załagodzenia interesów dwóch podobnej wielkości miast, które leżą, widać, blisko siebie. No i oba kandydowały, starały się zostać miastami wojewódzkimi. Także żeby się tam nie pokłócono, nie było wzajemnych właśnie nieporozumień, żeby nie trzeba było korzyć, tworzyć kolejnych chociażby dwóch województw, tak?
No, nie wolno się kłócić, nie?
Tak właśnie ustalono, tak? No właśnie niepotrzebnie się kłócić, tak jak zauważyłeś, bo kłótnie są do niczego nam niepotrzebne.
Aha.
Chyba że potem z tego płyną jakieś wnioski, to czasami a, takie konstruktywne kłótnie no bywają, nie? To takie nieporozumienia bardziej, ale generalnie lepiej żyć ze sobą w zgodzie, prawda?
A lepiej się nie kłócić. Tak, Jest.
No właśnie. Także mamy województwa, kochani, i tutaj jeszcze dalej, zobaczcie, tak wygląda podział Polski na powiaty i zaraz powiemy, ile konkretnie.
O, ile, jak dużo, nie? A trzeba wszystkie umieć?
Nie, nie musisz się wszystkich uczyć na pamięć, tylko ważne, żebyście kojarzyli, że mamy też powiaty. Dzisiaj jest ich trzysta osiemdziesiąt na ten moment i mamy też, kochani, gminy. Polska podzielona jest na gminy.
O, zobacz, ile gmin.
Tak, prawie dwa i pół, dwa tysiące pięćset gmin tutaj, kochani. I jeszcze teraz notatka na koniec z tego wszystkiego, co powiedzieliśmy do tej pory, czyli jednostki pierwszego stopnia, czyli szesnaście województw, właśnie te jednostki drugiego stopnia, to już wspomniane powiaty trzysta osiemdziesiąt. Zobaczcie, stan pokazujemy, tak, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli najnowsze dane. I w tych powiatach mamy sześćdziesiąt sześć miast na prawie powiatu, tak zwane, mówimy potocznie powiaty grodzkie, i trzysta czternaście powiatów ziemskich. No i jednostki trzeciego stopnia, dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem dokładnie gmin i w tym mamy gminy miejskie, wiejsko i miejsko-wiejskie, czyli te mieszane.
Oj, ale to jest to skomplikowane.
Tak, ale wystarczy, że będziemy pamiętać województwa, bo to musimy wiedzieć, kojarzyć liczbę powiatów i kojarzyć liczbę gmin, tak? I trójstopniowy podział właśnie obowiązuje dzisiaj aktualnie też. I teraz y, konkretnie się jeszcze przyjrzymy, co to są te właśnie województwa. Y, to wiemy, że to są główne te jednostki tego podziału administracyjnego, tak? I podziału też samorządu terytorialnego. I one nawiązują też częściowo do regionów Polski. Ich dzisiejsze nazwy, jak sobie przepatrzycie, no to odnoszą się do nazw geograficzno-historycznych regionów, na terenie których są właśnie położone, chociażby nasza Wielkopolska, tak, w której my mieszkamy, Pomorze, no właśnie, dokładnie, ale mamy też województwa, których nazwy nawiązują do miast, na przykład łódzkie, no stolicą jest Łódź, prawda?
O, rzeczywiście. O, Pomorze to wiadomo, że nad morzem, nie? Łódź? No, to pewnie Opole, co?
Opolskie, Opole, no właśnie, i lubelskie mamy Lublin. No i jak widać na tej chociażby mapie, czy będziecie też korzystać z podręcznikowej, a może i w atlasie otworzycie, tam też znajdziecie podział administracyjny Polski. Warto zwrócić uwagę, które województwo jest największe powierzchniowo. To się raczej rzuca w oko świńskie, ale też ludzkie.
Największe?
Tak?
Chyba ten grzybek taki tutaj.
<laughs> Grzybek, mówisz o mazowieckim, przypomina ci grzybek?
Ma mazowieckie.
No może i być takie skojarzenie. Kształt nie jest faktycznie trudny do zapamiętania. Mazowieckie jak najbardziej jest największym powierzchniowo, a najmniejsze z tych tutaj, które mamy?
To nie wiem, opolskie albo śląskie? Jakoś tak chyba, nie?
Opolskie. Mniejsze jest opolskie, najmniejsze. I gdybyśmy brali pod uwagę kryterium też liczby mieszkańców, ilości mieszkańców, to najbardziej ludne jest tutaj też mazowieckie, a najmniej też opolskie. Tak się akurat złożyło.
No, przynajmniej łatwiej zapamiętać, że najmniejsze to i najmniejsza powierzchnia, i najmniej, najmniej ludzi mieszka.
Łatwiej zapamiętać. No właśnie, jest trochę prościej, prawda? Dokładnie. I teraz kto rządzi w tym województwie, jakie tam władze mamy? Mamy, kochani, Tak?
Ja wiem.
Już wiesz?
Yy, Ku, Kuba. Kuba rządzi. W, każde województwo ma Kubę i ten, ten pan się Kuba nazywa ta funkcja.
<laughs> Ale jaki Kuba, Julek? Ta funkcja nazywa się Kuba.
Co ty wymyśliłeś, Juluś?
Co ty tutaj? Ale wymyśla.
No, widziałem, słyszałem w telewizji, że tam Kuba Wojewódzki się wypowiadał, jakiś taki urzędnik chyba.
A ty masz na myśli... Nie, to nie jest urzędnik, to jest zupełna zbieżność, że akurat nazwisko nawiązuje do województwa.
Nie? To jest tylko pan, co się tak nazywa, Kuba Wojewódzki.
Tak, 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 zgadza się.
Jakub ma na imię, czyli Kuba, wiesz? Oj!
Ale to wymyśliłeś, ten twój poczucie humoru faktycznie jest, no czasami tutaj rozbrajające, ci powiem, Julek.
Czyli nie zgadłem tym razem.
No nie, tym razem nie, bo w województwie, słuchajcie, no mamy wojewodę, który reprezentuje rząd właśnie w województwie i on nie jest wybierany w wyborach, tylko nominowany przez premiera i odpowiada nam za realizację polityki rządowej. Na przykład, jeżeli wpadliby, tutaj rząd wpadłby na pomysł w Polsce, że będzie szykował taki program dla świnek morskich, ogórek dla każdego, no na przykład, to jesteś za, myślę, że większość z Was byłoby za, no to w tym momencie za wprowadzenie tego i tutaj czuwaniem nad tym pomysłem byłby odpowiedzialny właśnie wojewoda, wojewoda, żeby w każdym województwie każda świnka na przykład dostała tego ogórka, tak?
O! Ogórek dla każdej świnki? Ja, ja, ja jestem za. O, ja, ja też. O, to bardzo miło ze strony pana wojewody, że będzie pilnował.
No. Byłoby miło, tak. Niekoniecznie musiał, musiał na imię mieć pan Kuba tutaj, tak? Zaznaczam. Niekoniecznie. I kochani, jeszcze jest Sejmik Województwa, czyli taki organ z kolei władzy samorządowej. I tutaj go tworzą radni, a tych radnych my wybieramy w wyborach, tak? Przez właśnie mieszkańców danego województwa. I potem wybiera się um, zarząd sejmiku, na którego czele stoi z kolei marszałek województwa. Więc na nich się głosuje.
Czyli na nich to się głosuje. No, na przykład w Wielkopolsce to Wielkopolanie głosują.
Tak, Wielkopolanie. Więc jeżeli byłby pomysł, że nie cała Polska, ale dane województwo, na przykład wielkopolskie, nasze, w którym mieszkamy, miałoby taki właśnie przyjąć program ogórek dla każdej świnki morskiej, ale z terenu województwa wielkopolskiego, no to wtedy tą sprawą zajmowałby się,
To już nie wojewoda, tylko ten sejmik pewnie.
no nie wojewoda, tylko Sejmik Wojewódzki, dokładnie tutaj, tak? Ale byłoby ograniczenie dla danego województwa, na przykład dla wielkopolskiego, tak? I już by było tutaj zacieśnione.
Nam wszystko jedno, kto wprowadzi tego ogórka, a grunt, że myśmy dostali.
<laughs> Grunt, żeby był.
Tak?
Jeszcze mogła być sytuacja, że na przykład no, tylko dla mieszkańców Poznania byłby ogórek y, dla świnek wprowadzony, taki program by obejmował tylko mieszkańców Poznania, czyli na przykład świnki y, poznańskie i wtedy tą sprawą zajmowałby się prezydent miasta Poznania. Hmm?
Czyli też nie wojewoda i nie sejmik, tylko, tylko ten, co rządzi w mieście.
Też nie. Czyli na przykład jeszcze tak, czyli jeszcze węższy zakres tutaj obowiązywania tego, tego pomysłu, tego projektu w zasadzie, tak?
Tak czy siak, stwierdzamy, że pomysł jest dobry.
Pomysł jest dobry, warty rozpatrzenia na pewno, tak?
Tak.
Dla Was.
No dobrze, mamy województwa, wiemy. To teraz jeżeli chodzi o powiat, jeszcze przypomnijmy sobie, o tak, mamy mapkę jeszcze raz, jak wygląda podział Polski na powiaty.
Czyli te jeszcze mniejsze takie.
Te mniejsze jednostki drugiego stopnia, zgadza się. I tutaj, kochani, mamy prosto zapamiętać Rada Powiatu. To jest organ wybierany znowu w wyborach samorządowych, tak? Przez mieszkańców powiatu.
Czyli też się głosuje.
Też się głosuje. I na tych radnych się tutaj głosuje. Mamy z danego grona są właśnie, jest wybierany potem zarząd rady i kieruje tą radą starosta powiatu. No, taka też funkcja ważna, brzmi dosyć dumnie, dostojnie, starosta, o, tak w zasadzie na mianę Sobiesia bym powiedziała.
O, tak dostojnie, jest starosta, tak, o! O, dziękuję bardzo.
Ale sobie to tak zakusę chyba na prezydenta niedawno miałeś, nie?
O, miałem hasło nawet, słuchajcie. Yes, we can!
<laughs> Dokładnie, miałeś hasło na prezydent, to się hasło miałeś wyborcze i zakusy na prezydenckie wybory, więc trzymaj jeszcze, kto wie, czy ci się kiedyś nie przyda.
No, zobaczymy.
Zobaczymy. Rada Powiatu, tak, kochani? I, aha, jeszcze tylko wrócę do tych powiatów. Słuchajcie, no powiaty też mają swoje różne oczywiście zadania. Powiat, określ, powiat wykonuje określone ustawami właśnie zadania publiczne, na przykład o charakterze pozagminnym. I ten zakres dotyczy chociażby edukacji, tak, promocji ochrony zdrowia, transportu, czy na przykład ochrony środowiska i przyrody. Także zadania są ważne.
No.
I jeszcze do gminy przejdziemy. Jeszcze raz mapa podziału na gminy w Polsce.
Jeszcze mniejsze, słuchajcie.
Jeszcze mniejsze, tak.
Prawie dwa i pół tysiąca gmin.
Dwa i pół tysiąca, dokładnie, dobrze, tak żeby kojarzyć.
No.
I kochani, tutaj też mamy dosyć prosto zapamiętać Rada Gminy. Tam była Rada Powiatu, to mamy Radę Gminy.
O, też łatwo.
I też wybierany ten organ w wyborach bezpośrednich przez mieszkańców, czyli znowu idziemy głosować. I teraz w zależności jak taka to gmina, będziemy mieć konkretną osobę. Jeżeli mówimy o gminie wiejskiej, no to mamy wójta. Często gdzieś tam w radiu, w telewizji słyszymy, tak, wójt gminy takiej. Jeżeli mamy gminy mieszane, miejsko-wiejskie lub miejskie do stu tysięcy mieszkańców, tak, mamy burmistrza wtedy. Ale jeżeli mamy miasta powyżej stu tysięcy mieszkańców, czyli takie miasto na pewno będzie, słuchajcie, Warszawa. Na pewno będzie chociażby nasz Poznań, tak?
O, jest prezydent Poznania na przykład.
No oczywiście, czy Wrocławia, tak? No to mamy wtedy właśnie prezydenta w funkcjach, więc jakby co sobie prezydentem miasta też byś mógł zostać, no?
A od razu bym wolał być prezydentem Polski.
Ale ty, rozumiem, od razu na najwyższy szczebel byś się pchał, prawda? <laughs> No ale tu dostojny sobie jak najbardziej pasowałby.
No.
I kochani, tych wójtów, burmistrzów, prezydentów miast wybierają mieszkańcy właśnie w tych wyborach samorządowych.
Czyli nie, że radni, tak jak tego starostę wybierają z grona swojego, tylko...
Nie, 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 właśnie nie radni, tylko tutaj się idzie głosować, więc każdy głos jest ważny. Hmm?
Aha.
No i te gminy, kochani, znowu mają swoje um, zadania. No bo tutaj, kochani, kontynuują różne też um, właśnie zadania związane z funkcjonowaniem, na przykład znowu edukacji, ochrony zdrowia, jakiejś pomocy społecznej, no i różnych, różnych jeszcze innych um, swoich zadań. I kochani, to w tym momencie mamy prawie wszystko, jeżeli chodzi o ten trójstopniowy podział, ale może przy tym temacie pojawić się pytanie, no dobra, dobra, ale to ile mamy w końcu miast w Polsce?
Oj, bardzo dużo, bardzo dużo.
Dużo, mało, średnio. Julek, ile obstawiasz mamy?
No nie wiem, no dużo, no nie wiem, dwa tysiące?
Ojej, ale poszalałeś teraz, Julek.
Mniej?
No zobaczcie.
Tysiąc pięćset.
No też jeszcze mniej, bo od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku one są te listy uaktualniane tych miast w Polsce. Mamy na dzień dzisiejszy dziewięćset czterdzieści cztery miasta. No bo właśnie z początkiem roku prawa miejskie otrzymały miejscowości, które macie tutaj wymienione i zobaczcie, wśród nich mamy taką miejscowość, już dzisiaj miasto Piątek.
Piątek. Mówiliśmy, to jest ten piątek, to jest yy, geometryczny środek Polski.
Środek Polski, dokładnie, dokładnie, to jest ten Piątek, czyli w województwie łódzkim jesteśmy, tak? Oczywiście mamy tu jeszcze inną miejscowość, zobaczcie, Lututów, tak? Dzisiaj już miasto, Klimontów czy Czerwińsk nad Wisłą. No i podaliśmy w nawiasie, zmienia się, dokładnie, dokładnie, zazwyczaj z początkiem,
Czyli się zmienia liczba miast w Polsce. No to mo- może za ileś lat ktoś będzie oglądał filmik i stwierdzi, że o, sobie i zgadł, że tysiąc pięćset.
no to już, o! <laughs> No kto wie, no nie wiem, czy od razu do tysiąc pięćset tam to podskoczy, ale zawsze jakieś zmiany są z początkiem właśnie em, nowego roku. I kochani, warto właśnie wiedzieć, ile tych miast w Polsce mamy. Warto też wiedzieć, przynajmniej znać no, te najbardziej podstawowe, czyli największe miasta w Polsce.
No, pewnie Warszawa największa, co?
Oczywiście ponadmilionowe miasto, największe u nas stolica, zresztą naszego kraju. Pod względem liczby ludności znowu podajemy Wam dane z czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli największa Warszawa. Potem, zobaczcie, jest Kraków, tak?
No.
Na trzecim miejscu mamy Łódź, potem Wrocław.
A Poznań?
Do Poznania już dojeżdżam na piątym, tak? Potem na północy mamy Gdańsk, e, tutaj Szczecin, zachodniopomorskie województwo, Bydgoszcz też dzisiaj już wspominana, Lublin i w pierwszej dziesiątce znajduje się jeszcze Białystok, tak?
Aha. Aha.
I to jest ym, pod względem liczby ludności. Ale jeżeli przyjmiemy kryterium, że będziemy chcieli największe miasta, ale w Polsce pod względem powierzchni, no to znowu stan najbardziej aktualny. Niezmienna jest tutaj oczywiście Warszawa, no Kraków jak widzicie też, ale potem mamy już zamieszanie.
To jest Warszawa.
Inne, tak? Miasta się pojawiają.
O, Szcze- Szczecin jest wyżej.
Szczecin jest wyżej, gdzieś tam Łódź spada, nasz Poznań też dalej i Zielona Góra wskoczyła.
I, i, i a zobaczcie, Zielona Góra jak jest większa od Poznania nawet.
Oczywiście, tak żebyśmy też wiedzieli, te miasta mm, oczywiście też mamy.
O.
Także kochani, no warto by było znać te największe miasto w Polsce, no bo myślę, że każdy Polak powinien takie informacje posiadać, prawda? Żeby potem się nie okazało, że czegoś jest niedoinforma-, Niedoinformowane albo czegoś nieświadome, prawda?
Pewnie, że tak. No, trzeba znać największe miasta w Polsce, nie?
Trzeba znać, trzeba wiedzieć, bo warto i wypada. I w zasadzie dzisiaj na tej lekcji, no to mamy już wszystkie najważniejsze informacje, czyli na pewno wiecie już, po co jest ten podział administracyjny, tak? Po co podzielono chociażby Polskę na województwa. Pamiętajcie, że jest on trójstopniowym podziałem, czyli mamy województwa, powiaty i gminy. Kojarzyć trzeba oczywiście, gdzie te województwa się, kochani, znajdują. No i te stolice, pamiętać, że w dwóch województwach mamy podwójne tutaj, tak?
Tak.
No i kochani, w zasadzie tyle, ale mamy dla Was jeszcze przecież zadanie domowe.
Zadanie domowe, ale słuchajcie, to będzie zabawa w podchody tym razem.
O, świniaki przygotowały coś ciekawego znowu.
Tak! Tak, słuchajcie, zadanie polega na tym, że będzie, będą podchody. Trzeba będzie podążać śladami świnek, czyli nas, wpisując nazwy województw i stolic, które odwiedziliśmy. I tutaj taka uwaga, bo wcześniej mówiliśmy, że są takie województwa, gdzie są po, po dwie stolice.
Mhm.
To wystarczy nam wpisać tę stolicę jako tą siedzibę wojewody, czyli tej władzy rządowej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wystarczy.
No to zaczynamy, startujemy.
Ja na, po, na, na początek, Juluś?
Mhm.
Tak, ja tutaj a wam...
Młodsi są pierwsi, tak?
Tak, ale ja wam nie zdradzę, gdzie tutaj jestem. Musicie właśnie wiedzieć, co to jest za województwo i jaka jest jego stolica, że tutaj jestem.
Mhm.
I na następnym obrazku będzie kolejna podpowiedź. I tutaj wam narysowałem kredą oczywiście, bo nie szplajem, tylko kredą, żeby później <laughs> można było łatwo zmyć, że poszedłem w tym kierunku geograficznym. To W to jest kierunek geograficzny. Każdy geograf powinien wiedzieć, co oznacza W, jeśli chodzi o kierunki geograficzne.
Mhm. Uczeń geografii też.
I że się z tego miasta udałem właśnie w tym kierunku, ale uwaga, z tego miasta ogólnie, a nie, że tam stałem za, z tej strony ratusza czy coś, ogólnie z tego miasta w tę, w tą stronę poszedłem, także jedynka napiszcie, co to było za miasto i województwo.
Mhm.
No i trafiłem wtedy do takiego województwa i, i, i stolicy tego województwa. Tutaj znowu jest strzałeczka, w którą stronę jeśli się udałem, jeśli chodzi o kierunek geograficzny, więc napiszcie dwójkę, województwo i stolicę. A i tutaj trafiłem do kolejnego miasta. Trójka, znowu napiszcie, jakie to województwo i co jest jego stolicą. I tutaj zobaczcie, no tak na, na ukos poszedłem, ale też jest oznaczenie kierunków geograficznych, gdzie poszedłem. I finalnie znalazłem się tutaj, czwóreczka, też napiszcie, jakie to województwo i co jest jego stolicą. No, także taka jest zabawa, jeśli chodzi o podchody ze mną.
A Sobieś?
A ja słuchajcie, tutaj też nie, nie zdradzę, co to za województwo i stolica, musicie wiedzieć. Piąteczka.
Mhm.
Tutaj jest zdjęcie, słuchajcie, właśnie z tego miasta. To chyba gdzieś, słuchajcie, na wsi, bo tam jest pomnik takiego pana z widłami, pewnie jakiś, jakiś rolnik, co? Ja może zdradzę, że to, że to nie jest żadna wieś. I też zostawiłem kredą tutaj znak, że się udałem w tym kierunku geograficznym z taką literką E.
Mhm. I zawędrował nasz Sobieś.
Do, do, do szóstki. I też jest województwo i napiszcie, jaka to jest stolica tego województwa. I znowu jest strzałeczka i kierunek geograficzny, gdzie dalej poszedłem.
I trafiłem do siódemki. Zobaczcie też, napiszcie, jakie to województwo, jakie miasto. Tutaj takie znane chyba bardzo, każdy powinien wiedzieć. I znowu strzałeczka na ukos, kierunek geograficzny, gdzie dalej doszedłem.
Mhm.
I finalnie wylądowałem w ósemce. Znowu napiszcie, jakie to województwo i jakie miasto jest jego stolicą. Ósemka. No, także słuchajcie, czekamy na komentarze z rozwiązaniem zadania. Poczekamy w tym razem, słuchajcie, do soboty, do godziny dwudziestej na wasze odpowiedzi, dobra? Tak, i później będą, słuchajcie, oczywiście pozdrowienia wszystkich, którzy rozwiązali zadania, także czekamy. Do zobaczenia. Cześć, pa pa!